Witamy Was bardzo mile i serdecznie i przede wszystkim jak zawsze morsko. Tym razem gościmy w Dźwirzynie. Na ulicach tłumy turystów, wielu rowerzystów, a przed samą Biedronką ogromna kolejka. To, co dzieje się w środku, jest wręcz nie do opisania. Mamy połowę sierpnia i trzeba powiedzieć, cała Polska wypoczywa na wybrzeżu. Kawiarnie, restauracje wypełnione po brzegi. Turyści spacerują, zajadają się goframi z bitą śmietaną i owocami albo popijają schłodzone piwko. Możliwości spędzenia mile czasu poza plażą i morzem jest naprawdę dużo. Można wypożyczyć skutery, rowery, hulajnogi, otwarty jest Luna Park, basen na świeżym powietrzu czy salon gier. Jest lato, jest sierpień, jest pięknie. Polacy odpoczywają, Polacy się bawią. Niech ten magiczny czas trwa jak najdłużej. Pozdrowienia dla wszystkich z ulicy Głównej w Dźwirzynie i lecimy na goferka. A jeśli podobał Ci się odcinek, zostań z nami na dłużej, zasubskrybuj nas, zostaw komentarz i udostępnij w social media. Jeśli natomiast chcesz odpocząć, zapraszam Cię do Morskiej Enklawy w Gąskach przez cały rok. Więcej informacji w linku w opisie. Ahoj z nadmorskiego Dźwirzyna!
Mama, mama tam był. Wiesz, mama. Może to był mama Dawid?
No nie no, chodzi o samo spalanie.
Blisko.
Foxy.
Teraz za rękę, bo ty... Jestem
Kolejka
O, oczywiście.